Cześć, witajcie. Przeczytałam dla Was Cafe pod Minogą, powieść Stefana Wiecha Wiecheckiego. Proszę bardzo. I żałuję, że nie mam konfetti, bo to jest właśnie ten moment. Powieść doskonała, wspaniała, wyborna, wyśmienita. Akcja zaczyna się tuż przed rozpoczęciem drugiej wojny światowej, a kończy wkrótce po jej, po jej zakończeniu, po wyzwoleniu. Bohaterów, bohaterów powieści jest kilku. Wszyscy jednak orbitują wokół restauracji trzeciej kategorii z wyszynkiem, nieoficjalnie zwanej Cafe pod Minogą. Jej właścicielem jest pan Konstanty Aniołek, który jest postacią centralną. Autor barwnie opisuje przygody bohaterów w ostatnich dniach przed wybuchem wojny, podczas okupacji, podczas powstania warszawskiego, czas spędzony po wypędzeniu ze zburzonej stolicy w podkrakowskim majątku Koziedubyki <laughs> u hrabiego Rogera, gdzie nasi bohaterowie zakładają, a jakże filię Cafe pod Minogą. Na zakończenie mamy też odrobinę wejścia w powojenne życie już w nowej P R L-owskiej Polsce. Pan Konstanty Aniołek wyposażony jest w żonę, która de facto sprawuje, sprawuje władzę. Jest to kobieta długa, długa, mizerna na urodzie i bardzo pyskata. Nie bez powodu jednak ma na imię Serafina. Jest to bowiem osoba o gołębim sercu, która kiedy trzeba murem stanie za swoimi. Sąsiadem państwa Aniołków jest pan Celestyn Konfiteor. No kimże może być człowiek o takim nazwisku? Celestyn Konfiteor. Tak, zgadliście. Jest przedsiębiorc-, przedsiębiorcą pogrzebowym, jest również em, najlepszym przyjacielem pana Konstantego. Cóż może łączyć taką grupę osób, em, Państwo Aniołkowie, Konfiteor, grupa, grupa szoferaków, taksówkarzy. Właśnie warszawscy taksówkarze to, to oddzielna grupa jest w, w tej powieści. To są cwaniacy, mają skomplikowane stosunki niekiedy z wymiarem sprawiedliwości. Są to jednak ludzie z gruntu, z gruntu uczciwi. Należy do, do, do grupy szoferaków Maniuś Kitajec, Piskorszczakowie, Wacek Małpa. Co może ich łączyć z dziennikarzem Andrzejem Zagórskim, z panem Śmieciuszką, panią Rypalską? Co łączy wszystkich tych ludzi? Wspólnym mianownikiem jest Warszawa z dziada pradziada. Tak, to miasto ich łączy. To jest, to jest to miejsce swoje, ich, które uważają za, za dom, za, za rzecz ważną w ich życiu. Jest również jeden czarnoskóry warszawiak adoptowany, pan Jumbo, pieszczotliwie zwany Szuwaksem. Legur, legurarny warszawiak, chociaż w kolorze żałobnym. Powieść dzieje się w czasach skomplikowanych, trudnych i biednych. W czasach mm, wielkich bohaterów, ale również wielkich podłości. Nie ma jednak w niej patosu, nie ma zadęcia. Życie się nie żyje jak kamień u szyi. Nawet w rozdziałach opowiadających o powstaniu warszawskim jest wielka tragedia, ale również, może nawet przede wszystkim, jest przyjaźń, przyjaźń, lojalność i wola y, życia. Kiedy redaktor Zagórski y, trafia na Pawiak, cała ferajna staje na głowie, aby go uwolnić. Y, Kiedy w powstaniu ginie znajomy młodzieniec, pan Konfiteor rozkłada ręce. Trumien nie ma, trumny się skończyły. Rozbija więc szafę gdańską, aby z niej zrobić trumnę dla młodego żołnierzyka, bo tak go pochować nie da. Więc chociaż tyle, tylko tyle, może aż tyle. Nie jest to jednak powieść y, podniosła.
Cała jest przepełniona, em, przesiąknięta radością życia, humorem, śmiechem i taką wiarą w dobre jutro, wiarą w to, że, że, że cokolwiek się stanie, damy radę. Damy radę, bo, bo swoi pomogą. Muszę wspomnieć, muszę, tak, muszę o tym wspomnieć, że powieść napisana jest bardzo specyficznym językiem. Większość dialogów toczy się w, w przepysznej, w przecudownej gwarze warszawskiej, która tak zwiększa ten ładunek humoru. Z całego serca i z całej duszy polecam Cafe pod Minogą. Zagwarantuje Wam ona wielką dawkę doskonałego, pysznego humoru. Polecam. A jeśli filmik Wam się podobał, dajcie lajka.